Hejka! Dzisiaj zagramy znowu w pizzę. To jest drugi odcinek. Trochę ta wiersza, trochę... No właśnie, przed chwilą to wczoraj, ostatnio dostałem 410, a tym razem 200. Idę do kuchni najpierw. Czy jest mój w końcu ten szef, bo ostatnio go nie było. O, chyba jest. Jesteś? Jesteś, szefie, no. No bardzo dobrze, że jesteś szefie. Co to za kurka tucąca? Tego wcześniej nie było w tej pizzerii. Przepraszam bardzo, idź kuleczko lepiej, bo zaraz cię tutaj zaproponujemy. O, no, idźcie teraz dawać pizzę. Dobra, odpalaj, odpalaj. I leć, odpalaj drugą. Cyk, myk. Możemy lecieć kolejnym prawie wam oprócz 10, 12, 14. Trochę, trochę. O, pieczę. Myślałem, że mam tylko jednego szefa, ale mam dwóch szefów nawet. Co jest? Gdzie mój pierwszy szef idzie? O, ej, jakie? O, 20, 12. Dobra. Trochę jest, trochę mamy pieniędzy na koncie. 120 prawie, mam już 6 tysięcy prawie. No prawie 6 tysięcy. Nie, ja nie chcę być kucharzem. Ja nie będę robił pizzy. Gdzie mój kucharz poszedł? Poczekaj, muszę iść za... Oj, nie, tam musi ten gościu sobie sam radzić. Dobra. Tak, mam 140. Idę znaleźć naszego pierwszego, kolejnego kucharza. Oj. O, nie. O, jesteś tu, kucharzu. Co ty tutaj wyprawiasz? O, pewnie u nowych klientów ten coś chcą jeść.
Ja muszę lepiej, a ja muszę jechać. Bo ja zawsze jadę, ale tylko ja, że ja nie umiem jechać. Bo ja nie umiem jechać, no i ja muszę jechać, a ostatnio jakoś mi dobrze szło, ale nie wiem, co teraz mi dobrze pójdzie. Co to jest? Tego nigdy chyba nie widziałem w pizzerii. A, tu są chyba zamówienia, ile tam? Razy 23. Jeszcze jaką? E, dobra, E, same E. EMW. To są tak trochę E, E, EMW. E, N, W. Czemu ty jesteś niebieski? Czemu ty jesteś taki niebieski? Sprzedawco? Ty przed chwilą byłeś, miałeś beżową twarz i masz takie ręce. A może to jest nowy? Coś on nie umie robić pizzy? O, przyszła, o, przyszła. O, przyszła. Niebieski pracowniku nie dostanie chociaż to pani, bo jakoś się popraw. No ja jeszcze dostaję sam, no, no. Takie życie. I wyszła się spaliły, no. Życie szybko trzeba wyciągać. Ale lizna. Napalcie się. Zamykam ten piekarnik, szybko. Dobra, zamykam, żeby się nie paliło. Uch, dobra. O, no, pracowniku, co ty zrobiłaś? Dlaczego? Zamykam szybko, żeby się nie spaliło. Czemu nowa wypłata? A może to Dobra, gaśnica. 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 Chyba, może idę z tej kuchni. O, serna. Tylko mogę iść stąd. Dobra, idę stąd. Ja nie będę z tego takiego miejsca. Uch, dobra, miejsca. Nie ma tego miejsca. Uch. Uch, i poszłem. Niech się ogarną. Już miecie gdzie mieszka nasz szef kuchni. Czemu nie mogę? A muszę kliknąć te E tutaj. Nie, ja tego nie kupuję za tyle pieniędzy, to na pewno nie. Ale ja bym zjadł tę taką pizzę z serem, albo ja bym się zjadł taką z pepperoni nie lubię. A kiedy będę mógł otworzyć? Dobra. Jakieś tutaj prezenty są może. Jakieś prezenty, może jakiś szef dostarczył je dla klientom.
Dobra, idę do naszej kuchni na chwilę. O, jest tutaj już kuchnia. Ej, gdzie wyszłeś? Chodź do naszej, chyba. Ale, ale, ale. Poszło. Poszło, poszło. O, poczekaj. Ach, dobra. 2 minuty pozostały. Poczekaj. Ej, ja bym był klientem. Nie, ja wychodzę. Nie chcę. Nie chcę tu. Nie, wychodź. Dobra. Idę na zewnątrz zaraz. Pójdę normalnie. Pójdę na zewnątrz, to i się zdenerwuję. Pójdę na... Ech. Mi się bardziej podoba zielona to. Dobra. I papa. Papa, wychodzimy z